Ustroń, dzielnica Lipowiec, pięknie rozwijające się miejsce, ulica Lipowska 138A, nowa oferta, zapraszam. Obiekt gospodarczy-magazynowy, na który zostały wydane warunki zabudowy i przekształcenia na funkcje mieszkaniowe. Wydana decyzja o warunkach zabudowy, gotowe projekty wraz z wizualizacjami. Obiekt, w którym zlokalizowane jest 7 lokali mieszkaniowych o łącznej powierzchni 305 m2 z 7 miejscami parkingowymi. Jeżeli jest to interesująca dla Ciebie oferta, to zapraszam po więcej szczegółów i do kontaktu. Sebastian Wiśniowski, Remax Invest Bielsko-Biała.